Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, będę starał się, żeby dzisiaj było troszkę śmiesznie, ale żeby było śmiesznie, to najpierw trzeba zbudować tło, a jak powiadają klasycy gatunku komediowego, nie twórcy kabaretów Polsatu, którzy zdaje się tam mają jakieś problemy teraz, cenzura, czy nie wiadomo co się tam dzieje. No ale tym to ja się zajmować nie zamierzam, bo tego staram się nie oglądać dla higieny ciała i duszy. Tak jak mawiają klasycy komedii, no najlepszym tłem dla komedii jest tragedia. Czyli zacznę poważnie, proszę Państwa. I jeszcze w dodatku zacznę od szantażu emocjonalnego, czyli takiego parszywego narzędzia perswazji, które stanowczo i zawsze odrzucam. Otóż, proszę Państwa, nie często, bo to się zawsze kończy słynnym zawołaniem, komunikatem, wyproszeniem, wypad pajacu. Czytam tu i ówdzie, czy jestem zadowolony ze swojego wyboru, czy bardziej jestem szczęśliwy z tego powodu, że PiS nie rządzi, czy z tego powodu, że Tusk i cała ta ekipa zacznie rządzić. No to powtórzę raz jeszcze, ale to nie tym ludziom, którzy wysyłają te komunikaty, ale ludziom, którzy być może są w moim e, podobnym położeniu do mojego, czyli poprzekreślali wszystko, co się dało na kartach wyborczych. Z wyjątkiem karty referendalnej nadal uważam, że to referendum miało sens. Pomimo e, idiotycznej treści i formy pytań, no to dało się z tego, nawet na głupie pytanie e, da się mądrze odpowiedzieć. No to proszę Państwa, konsekwentnie odpowiadam. Trzecia kadencja PiS niewiele by się różniła od ponownej kadencji Tuska. To towarzystwo było już całkowicie zblazowane, to towarzystwo już było całkowicie oderwane od rzeczywistości. No jeśli szef całego tego towarzystwa, Jarosław Kaczyński, mówi, że przegrali między innymi przez tłuste koty, czyli ludzie, którzy zasiedzieli się na pewnych stanowiskach i przyspawali się do stołków i przestali słuchać tego, co jest głosem, nazwane głosem społecznym, no to jest tylko jeden z wielu przyczyn, jeden, jedna z wielu przyczyn, jeden z wielu powodów, które wykluczały, przynajmniej w moim przypadku, możliwość oddania głosu na tą ekipę. Oni po prostu za to, co zrobili, muszą, muszą ponieść karę, muszą przewartościować pewne rzeczy, muszą spojrzeć na inne rzeczy.
z należytym szacunkiem, a na jeszcze inne z należytym dystansem i ten, ten dystans głównie dotyczy apanaży. I to wszystko, proszę Państwa. A to, że jeśli gdy się w polityce robi głupoty, gdy się popełnia błędy, a jeszcze do tego gnębi własny elektorat, a później beczy, płacze nad tym, że się utraciło wiarę, no to proszę Państwa, z tymi szantażami emocjonalnymi proszę się udać na Nowogrodzką, a nie pod adres Biskupin na Dolnym Śląsku, obok miasteczka Chojnów. Dobrze, proszę Państwa, to tyle, jeśli chodzi o e, powagę, bo ja użyłem słowa tragedia, ale to chyba nie, niekoniecznie, bo cały czas tutaj też jestem konsekwentny, żadnej tragedii nie będzie, żadnego umierania Polski też nie będzie. Natomiast, proszę Państwa, jeśli chodzi o komedię, no tutaj scenariusz jest tak przewidywalny do bólu, że no w zasadzie nie wiadomo, czy, czy, czy jest śmieszny, bo jeśli coś jest przewidywalne, to z reguły nazywa się to sucharem, a nie nową, świeżą komedią, ale ponieważ jest to trochę inny skład, trochę inne wydanie i też trochę inna, może bardzo inne okoliczności polityczne, to mimo wszystko jakieś elementy świeżości w tym wszystkim są. No bo kto wcześniej, proszę Państwa, słyszał o czymś takim jak marszałek rotacyjny? I to jest już pojęcie, które się, proszę Państwa, rozbudowuje. Szczególnie rozbudowane jest w stacji T V N dwadzieścia cztery, gdzie jak zwykle robi się podglebie do różnych idiotycznych akcji w wydaniu kiedyś demokratycznej opozycji, a teraz demokratycznej koalicji, bo wiele wskazuje na to, że pomimo śmieszności i trudności ta koalicja jednak powstanie, no ale powstanie w takiej formie, którą można nazwać karłowatą w porównaniu do tego, co, co było planowane, co było zapowiadane. Marszałek rotacyjny, proszę Państwa, to jest pomysł, który staje się symbolem tej ekipy i początkiem komedii. Twierdziłem, twierdzę i będę twierdził, że to towarzystwo nie ma prawa zachować statusu powagi i takimi kompromitującymi, satyrycznymi pomysłami będzie się non-stop odznaczać. No bo proszę Państwa, cóż to znaczy marszałek rotacyjny, a są już trzy wersje tej, tego stanowiska. To znaczy ma być, albo ma być jeden rotacyjny, co wyklucza trochę to pojęcie, przeczy temu pojęciu i ma być to wówczas Szymon Hołownia na cztery lata, albo ma być to rotacyjny marszałek dwuletni, z dwuletnią kadencją i wtedy miałby być to Szymon Hołownia i Włodzimierz Czarzasty, albo ma być to, jak to zapowiedział Borys Budka u W T V N dwadzieścia cztery właśnie ma być to marszałek rotacyjny jednoroczny, no niczym bylina jednoroczna. Eee, dobra, o botanice to ani słowa. Pewnie znowu jakąś bzdurę palnąłem. Stara skoryguje. Będę miał jazdę w domu. Proszę Państwa, no to jak się temu przyjrzeć i uświadomimy sobie, jakiej funkcji to dotyczy, no, a dotyczy to drugiej osoby w państwie, przynajmniej w tej hierarchii politycznej, e, czyli marszałka Sejmu. I rozdrabnia się tą funkcję, odpowiedzialną funkcję, robi się z tego kabaret, robi się z tego, mówiąc wprost, jaja. No to jaki to jest start tej ko- koalicji? No komediowy, proszę Państwa. Coś, co miało być praworządnością, co miało porządkować absurdy w polskim życiu politycznym, jakie to absurdy miało, jakie to absurdy wprowadziło poprzednia ekipa, no staje się śmieszne, staje się żartem na samym starcie. No i tutaj warto zadać pytanie, proszę Państwa, no a dlaczego premier nierotacyjny? Dlaczego nie minister obrony, sprawiedliwości? Dlaczego nie sędzia, przewodniczący, tam prezes Sądu Najwyższego nierotacyjny? I tutaj też można ustalać różne kadencje poza kadencjami ustawowymi. No bo proszę Państwa, marszałek Sejmu czy marszałek Senatu tak naprawdę w cudzysłowie jest rotacyjny, bo to, kto będzie sprawował tę funkcję, zależy wyłącznie od tego, jaka zostanie zbudowana większość w Sejmie. A w tym przypadku mamy pewne zapętlenie, bo ta większość, która rzekomo jest w Sejmie, czy ma być w Sejmie, nie potrafi dogadać się w taki sposób, aby odpowiednie stołki zostały przypisane odpowiednim ludziom. No i te kompromitujące, komediowe kulisy rozmów nie wypływały do mediów i tym samym nie ośmieszały całego tego towarzystwa. A pomysł z tą rotacją, taki główny argument, który ma to, no mówmy się, usprawiedliwiać, przykryć, dać alibi, to jest równomierne branie odpowiedzialności, zarządzenie w każdej sferze. Zarówno w sferze ustawodawczej, czyli w Sejmie i w Senacie, jak i w sferze wykonawczej, czyli w rządzie. No, proszę Państwa, no to jeszcze raz wrócę do tego. Dlaczego w takim razie, skoro to jest klucz do tej komedii, do tego rozmieniania na drobne jednego z poważniejszych stanowisk w państwie, to dlaczego tego nie przełożyć na kolejne resorty, na kolejne stanowiska? No tutaj widać, że Szymon Hołownia przy całej swojej megalomanii i mitomanii nie ośmielił się pójść tak daleko i zaproponować, to znaczy on zaproponował rozwiązania systemowe, To znaczy, że ten marszałek Sejmu miałby być, nie wiem, ustawowo, czy w ramach regulaminu Sejmu, co mi się wydaje mało konstytucyjne, zapisany jako rotacyjny, czyli jego kadencja powinna właśnie tam trwać w zależności od tego, jak tam się na tych nasiadówkach Czarzasty z Tuskiem i Hołownią dogadają, rok, dwa lata czy dwa i pół. W taki sposób należałoby to rozwiązać. No to jest oczywiście rozwinięcie komedii. No ale to co z resztą stanowisk? Jeśli ta współodpowiedzialność ma być równomiernie rozłożona, no to premier Tusk powinien też maksymalnie dwa lata sprawować urząd. No ale tu wrócę do przerwanego wątku. Szymon Hołownia przy całej swojej miłości do osoby własnej wyraźnie zaznaczył, że nie powinno to dotyczyć stanowiska premiera. No, ciekawa historia. Ona podpowiada tyle, że on ciągle liczy na to, że marszałek i premier nie będą rotacyjni, czyli działa we własnym interesie. No, w międzyczasie mamy, proszę Państwa, takie kwiatki jak wypowiedź Hennig-Kloski. Jeśli przekręciłem nazwisko, to przepraszam, bo to, to nieświadome działania. No niektóre z tych nazwisk po prostu są, no niektóre wręcz są niewymawialne, jak ta Scheuring Wielgus. No nieistotne. Pani wiceprzewodnicząca partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt z kolei w Radiu Z oświadczyła takim typowo politycznym językiem, że kwoty wolnej od podatku na poziomie sześćdziesięciu tysięcy nie będzie. A proszę Państwa, nie będzie jej dlatego, <coughs> przepraszam, że pani Hennig-Kloska nie znajduje przestrzeni dla takiego rozwiązania. No, nie, nie znajduje przestrzeni, to jest taka nowomowa, słowotwórstwo typowe polityczne. Ona tam chyba jeszcze dodała, że w kontekście realiów budżetowych czy, czy fiskalnych, no coś w tym stylu politycznym, wiecie Państwo, jak polityk coś mówi, to on mówi tak naprawdę do siebie i do innych polityków, bo nikt inny normalny te, te, tego bełkotu, tej nowomowy nie rozumie. No ale postarajmy się to przetłumaczyć. No to jest, jak napisałem na portalu Patrzymy, taki felieton poświęcony tej wypowiedzi, ale też na, na tle historycznym innych politycznych wypowiedzi typu nie odnajduję w swojej pamięci, czy słynna wypowiedź Morawieckiego na temat ceny chleba, gdzie on tam przez półtorej minuty mówi o cenie chleba i tej ceny nie podaje.
No to jak sobie to wszystko jakoś postaramy poukładać, przetłumaczyć, no to tutaj trzeba przywołać jeszcze jednego klasyka, czyli pieniędzy nie ma i nie będzie. Nie ma takiej fizycznej możliwości i to trzeba, proszę Państwa, fizycznej i finansowej. I to trzeba powtarzać do znudzenia, aby te wszystkie obietnice gdzieś oszacowane na poziomie trzystu miliardów mogły wejść w życie. No to oczywiście załam- oznaczałoby załamanie całkowite finansów. I Tusk miałby to głęboko gdzieś, ale tutaj paradoksalnie Unia będzie na to, temu się przyglądać, bo wiadomo, że chodzi o realizację tych rozmaitych celów fiskalnych, debetowych, budżetowych, P K B i tak dalej, i tak, i tak dalej. To wszystko jest pod kontrolą tego europejskiego molocha. Więc te początki związane, proszę Państwa, z komediowe początki związane z rotacyjnym marszałkiem, rotacyjnymi ministrami i rotacyjną w sumie koalicją, no to są dopiero początki. Im dalej w las, tym oczywiście więcej drzew i tym więcej komedii wykonali tej ekipy. Ja jestem, proszę Państwa, co do tego w stu procentach przekonany. No przecież nie zmieni się nam rzeczywistość z dnia na dzień. Jeśli w Polsce przedmiotem ożywionej dyskusji było ten, była jedna padnięta klacz w stadninie w Janowie, czy wycięcie zaatakowanych przez kornika drzew puszczy, czy no co tam jeszcze, śnięte ryby w Odrze, na co wpływ mamy, jak się okazało, również niewielki, no nie wspominając o rakietach ruskich i ukraińskich, no to ktoś mi chce wytłumaczyć, ktoś mi chce przekonać, że takie historie nie będą się zdarzały pod rządami tej nadchodzącej koalicji i nie będą, oczywiście one nie będą pewnie w takim stopniu tematami dnia w T V N dwadzieścia cztery i w telewizji polskiej, która będzie inną telewizją, będzie telewizją Tuska dwa, no ale internet weźmie to na tapet i będzie to, proszę Państwa, wałkowane non-stop, ta produkcja memów, śmiesznych komentarzy i tak dalej. No na to ta ekipa jest skazana, tym bardziej, że to jest naprawdę bardzo podatny materiał do tego typu komentarzy. Więc dla mnie, proszę Państwa, rotacyjny marszałek to jest symbol przyszłej komedii w wykonaniu tej ekipy i to będzie serial komediowy, nie, proszę Państwa, albo niekończąca, niekończąca się komediowa opowieść, jak, jak, jak to woli. Także uspokajam wszystkich ponownie, również tych, którzy próbują szantażować emocjonalnie ludzi głosujących według własnego sumienia, według własnego przekonania i z taką intencją, aby politycy za swoje czyny brali odpowiedzialność, ponosili po prostu zasłużoną karę, a PiS na taką karę zasłużył w postaci oderwania, przepraszam za dosłowne stwierdzenie, dość popularne od koryta, bo to im się przyda.
Eee, proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Jedni zasłużyli na karę, a przed drugim prawdziwa komediowa, przed drugimi prawdziwa komediowa droga i ta władza będzie się, proszę Państwa, bardzo szybko zużywać, bardzo szybko używać i to właśnie w takiej komediowej formule. To już nie jest ten sam Tusk, to jest, nie jest ta sama ekipa, którą Tusk może mógł swobodnie modelować jak plastelinę. To jest ekipa, od której Tusk będzie bardzo zależny i, i wszystkie głupoty opowiadane przez potencjalnych ministrów, a przecież tam giganci nie zostaną ministrami, podsekretarzy stanu, innych posłów, będą szły na konto całej tej ekipy i będą ją sukcesywnie ośmieszały. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.